Dobra, widzowie, plan jest taki. Jestem miły dla Mandzia przez 24 godziny. Czytaj przez jeden film, bo dłużej już mi się nie będzie chciało i nie wytrzymam. Bo dla niego bycie miłym jest serio ciężkie. Znaczy nie tyle, że coś z Mandziem jest nie tak, co po prostu w tej grze jest nie tak, że legitnie Mandzio tutaj w tym lobby ma 8 swoich simpów, widzowie. No może nie 8, no ale tak 6,5 przynajmniej. Więc wiecie, jak jest, widzowie, ja idę zrobić zadanie i od drugiej rundy biegam z Mandziem. Cały czas będę milusi dla Mandziu, będę takim, wiecie, pociesznym człowiekiem. Będę mówił, ale super Mandzio jesteś. Także widzowie, zamieniam się w simpa Mandzia. Od dzisiaj, na ten film. Także subskrybujcie kanał, widzowie, na YouTubie. Jeżeli ktoś chce, żebym został jego simpem, to musicie łapkę w górę zostawić. Jedna osoba office, światła. Ktoś naprawi te światła dzisiaj?
Dobra, są dwa ciała na wejściu do elektryka.
No właśnie,
Żarówki
To w takim razie ja mogę wyczyścić Patmazika.
Okej, ja powiem tak. Na początku rundy w elektryku był Junior, robiliśmy razem kable, on później gdzieś sobie szedł W dół.
Byłem, tak. Ja pobiegłem na dół. Mhm.
Ja poszedłem w prawo w stronę laba zrobić sobie lodzika przed labem i Mitrix właśnie wtedy biegł w stronę elektryka i obydwa ciała tutaj są, także albo ktoś ładnie zgardował sobie ciało, albo po prostu
To mógł być double kill.
Czyżby ktoś zrobił ten Kuki, czyżbyś się zainspirował taktyką, o której powiedziałem i teraz ją
drugi impostor przyszedł.
Jak dać łapkę w górę w streamie? No nie da się.
Miejsce, to samo.
Nie, słuchaj, bo to było tak, że ja zrobiłem sobie tego lodzika przy labie, poszedłem na office'a i widziałem, że Mitrix nie żyje i już po prostu wiedziałem, gdzie padł i poszedłem na admin stół. Ktoś przed chwilą był w komsach. Kto jest w komsach?
Ja byłem przed chwilą w komsach, robiłem switcha.
Uuu, i to jest ciekawe.
No bo ja poszedłem na dół.
Po lewej stronie mapy nie naprawiłeś
No bo ja rzadko chodzę naprawiać światło, wiesz.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, że ja po drodze spotkałem AB'ego, który jak mnie zobaczył, to zaczął za mną biegać, pewnie w akcie zemsty za to.
A, B, A, B, A.
Nie zacząłem za tobą biegać, tylko myślałem, że biegniesz do światła i chciałem z tobą pobiec do tych świateł.
To na pewno nie był Mandzio, więc jeżeli Mandzio ma podejrzenia na kogoś, ja bym mu zaufał.
No i ogólnie to było tak, że...
Jezu, nie wierzę, on powiedział trzy słowa!
Bo ogólnie to było tak, że... Ja teraz przebiegłem po ciele wpadki, kliknąłem R i znalazłem
<laughs>
Ble.
ciało Mitrixa, także oni leżą naprawdę gdzieś blisko siebie.
Tam gdzieś przy ofisie mówisz, tak?
Nie, przy elektryku, na wejściu do elektryka.
A przy elektryku.
Wpadka nawet zdążyła drzwi do elektryka otworzyć i ktoś ją dziabnął.
To Karigoda raczej to nie jest w takim razie, od razu mówię, bo był specimen i tamte prawe strony, tak raczej nie, raczej nie.
No ale ten drugi kill nie jest aż tak dawny, bo
No siedzą obok siebie.
Nie, wpadka jest mega świeża jest wpadka.
Patrz, fresh.
To prawda, to prawda.
To co, nie ma?
No to co?
A,
No to skoro nie ma
No to AB.
nie mamy impostorów!
zabójcy, to skipujemy.
Fajnie, nie ma impostorów, kozak.
Yeah.
Kozak.
To kończmy zadania, ekipo. Czy damy radę?
<laughs>
Czy tak zagłosował ktoś na mnie, nie?
Damy radę, pewnie Mandzio, przyjacielu, pewnie, że tak, uhu.
Nexus.
<laughs>
Fałszywy po prostu, fałszywy.
4 emocje.
Dobra, idź tam o gwiazdki płakać z trzeciego sezonu.
Moje wyświetlenia.
Mandzia tu nie ma. Gdzie pobiegł Mandzio, widzowie? Musimy znaleźć Mandzia. Znajdźmy Mandzia jak najszybciej, widzowie. Pewnie strzelam, że pobiegł gdzieś tutaj. O, jest mój przyjaciel! Naprawi to ktoś dzisiaj, bo go nie widzę? Guzik AB, dobra. Gdzie jest Mandzio? Gdzie jest Mandzio? No nie wiem, gdzie jest Mandzio. Widzowie, znajdźmy Mandzia. O, jest Mandzio! Cześć, Mandzio. Dobra, czekaj, sprawdźmy to razem z nim. Guzik.
W weaponsy pewnie ktoś leży.
Okej.
W weaponsach jest ciało. Jedno ciało.
No. Nie ma...
O, czy Mandzio jest clear?
O! Jedno?
Powiem tak.
Jedno ciało.
Pokuki też nie żyje.
Ciekawe. Junior, czy widziałeś to samo co ja?
Wydawało mi się, że były trzy osoby teraz w Weaponsach.
Oj, tak, tak.
Czy? No to możliwe, że było ciało na ciele i tego nie zauważyłem, bo było
Aha.
Albo gdzieś głębiej?
przy stole.
A.
Było przy stole i mogło być ciało na ciele i nie zauważyłem.
Możliwe. Ale nie, bo ogólnie sytuacja była taka, że ja już jakiś czas jestem na adminie, trochę dłuższy.
Mhm.
I powiem wam, że ja te dwie osoby to widziałem już jakieś, no myślę, że ponad 20 sekund temu. Tylko problem polega właśnie na tym, że dopiero teraz poszedłem na Vitalsy, no bo tak mówię, no jeżeli robią Weaponsy, no to będą tam długo stali, nie?
Mandzio jest czysty.
Powiem tak.
Czekajcie. Ja chcę powiedzieć, że jak biegłem do Office'a, to widziałem Juniorego odbiegał od lewej strony z kabelków, bądź też od Venta, który jest tam po lewej stronie.
Ale skąd by miał się wentować w sumie z drugiej
Nie, to nie było Adventa, stary.
Mam
strony?
Wiesz co, ja widziałem...
pytanie.
Od komsów.
Nie, czekajcie, nie mamy komona kabelkowego?
W komsach jestem. Tak.
Okej.
Chyba to, no.
No ja robiłem w elektryku kabelki.
Znaczy powiem tak, no ja Nexa nie widziałem całą rundę.
No
Ale mu zaufam, bo on mi ufa.
No ja widziałem Nexe po lewej
Wzajemne zaufanie, serdeczne
generalnie stałem z tobą ostatnie 20 sekund na
stronie, no. No.
A, nie wiedziałem, nie schodziłem z kamer.
kamerę.
Tak, on stał, bo ja też byłem po tej stronie.
Dobra.
A, no to jak byłeś na kamerach?
O, Ejbi, ciekawe. A ja ciebie, Ejbi, nigdzie nie widziałem.
No tak, wbiegałem.
Ja widziałem guzika, który był przeciwko.
No nie widziałeś mnie, jak wbiegałem, kurczę.
Był też, ale skoro frag był w weaponsach, a on akurat wybiegał w bardzo dziwny sposób,
Patmas jest czysty.
No jeśli tam były dwa ciała, no to nie zabiłbym dwóch kurna w weaponsach,
dobiegł do mnie do O2.
No słuchajcie, no must be AB, no sorry, no Nexe jest niewinny.
no. No sam miałem dwie osoby zabić w weaponsach,
A guzik?
Jeżeli Mandzio mówi, że to AB, ja mu ufam.
kurna znowu. Nie, no nie mogę.
A guzik? A guzik? A guzik?
<laughs>
No dobra.
Nie, ja guzika w elektryku bardzo dużo widziałem, on mnie jeszcze sprawdzał, miałem
Widział mnie Mandziu.
Dobra.
30 okazji, żeby zabić.
Aha.
Zatem w tym wypadku najbardziej podejrzany jest AB, Junior i ewentualnie Nexe.
I Patmas. Czy nie?
O! Na Patmaza mi słowo jeszcze poszło.
Przyjacielu, to na pewno nie byłem ja.
Dobra, Patmas przyjaciel.
Udowodnię ci, że jestem dobrym crewmate'em.
Okej.
Ale Juniora nie wiem, znaczy no może też.
Ja byłem na adminie, no co mam więcej <laughs> powiedzieć?
No właśnie, właśnie.
Dobra, idziemy, widzowie. No szmaty! Mam dla Mandzia być miły, nie dla innych ludzi, okej? Mandziu, gdzie jesteś? I znowu go zgubiłem. Przydam się na coś przynajmniej, bo znowu nikt tego nie naprawi nigdy już. No i mój przyjaciel stracił właśnie kompana, bo mi ucieka. Junior tak to zrobił, sadgę. O, Mandzio znalazł moje ciało. Czemu nie zostawił? Czemu nie zostawił? Zostawił mnie, widzowie. Przyjaciel mnie zostawił. Zostawiony przez przyjaciela. A ja chciałem być po prostu miły. Skończyło przecież.
Okej. A, no to się wyjaśniło.
O, co ci się wyjaśniło?
No Mandzio jest full krillem dla mnie z pierwszej rundy. Widzieliśmy się, jak padły dwa ciała.
Dobra, to głosujcie, nie chce mi się.
Całą rundę. <laughs>
Trzymacie się za siurki, nie chce mi się naprawdę.
No ale tylko w pierwszej rundzie się trzymaliśmy.
Absolutnie, absolutnie się nie trzymałem z nim za siurki, po prostu biegałem wszędzie, powiem ci, Junior, więcej. Widziałem ciało Nexe w elektryku i go nie zreportowałem, żeby dać szansę. Ale zdecydowałeś się zabić, czemu wszystko? Powinieneś Patmaza pierwszego.
No bo ja robiłem, chciałem, nie, słuchaj, ja po prostu chciałem...
Patmaza albo mnie.
Zabiłbym go, jakbym miał jeszcze sekundę cooldownu.
Yeah.
Ja miałem nadzieję, że kurczę nie wygłosujecie mnie, kiedy zgłoszę double killa.
No teraz tam nie wyszło, widzowie. Ale wiecie co?
A tu jednak.
Ja mam to w dupie.
A to ty tam sam to zgłosiłeś?
Trzy gry, widzowie, trzy
No tak, zgłosiłem.
Ja pierdzielę.
gry bycia miłym dla Mandzia.
Tam.
Siema, siema.
Right, halo, od kogo?
Gotowy Szymuś do bycia impostorem.
Od Juniora, dziękuję. O! Widzowie! Widzowie! Jestem z Mandziem! Jak to się dziwnie złożyło, że akurat jestem miły dla niego przez 24 godziny. Dziękuję bardzo, witam wszystkiego Juniora. Dzień dobry, siemanko. Czy Mandzio już wybiegł? Tu, tu, tu. O wow. Dobra, generalnie...
Ale że ktoś od razu Szymka zabił, jak tylko przyszedł, jesteście bardzo niemili.
No.
Dobra, sytuacja wygląda tak.
Bardzo. Ja widziałem Szymka.
Pobiegłem naprawić światła, naprawił je Mitrix, pobiegłem na kamerę, widzę ciało na prawej stronie przy labiryncie, wychodzę i przed elektrykiem widzę ciało.
Ciało przy labiryncie?
Czyli jedno ciało przed elektrykiem, drugie ciało na labiryncie.
To było Szymka ciało. Dobra, a do...
A AB, kiedy ty się Szymkiem rozstałeś z nim?
Szymek musiał... Właśnie przy tym, właśnie przy lodziku.
Ja mam <laughs> pewien... Czy jest task kabelkowy teraz? Ktoś zwrócił uwagę?
Nie, są klucze,
Bo
Nie ma.
jest klucze i boarding pass.
zobaczyłem Ebiego, jak biegnie w dół do tego. Biegnie...
No.
Nie no,
<laughs>
AB.
I pobiegł w stronę kibli.
przepraszam bardzo, to jest głupota w ogóle.
Pobiegł w stronę kibli, w lewo pobiegł.
Tak?
<laughs> Nie wiem po co totalnie.
Nie pobiegłem w stronę kibli, co ty gadasz w ogóle?
A gdzie pobiegłeś?
Pobiegłem tylko, pobiegłem w stronę specimena. Pobiegłem tylko na górę zobaczyć, czy kto to jest.
<laughs> O nie.
Chciałem tylko zobaczyć,
Mandziu, przyjacielu,
Ale zobacz.
kto tam siedzi w labie.
co uważasz?
Ufam kumplu.
W sensie dobra, ja przerwę tą loweladę.
Dobra, Nexe impostor, bo nazywa kogoś przyjacielem.
Tak.
Nieprawda, ja simpuję Mandzia przez 24 godziny.
Karigoda, gdzie pobiegłeś z wieżyczki?
Ja poszedłem siku, więc się schowałem za tym takim budyneczkiem.
A, okej. Ogólnie tak. Nexe wbiegł na kamerki, podobno na lewo. Ja robiłem download, więc jeżeli ciało jest od razu na wejściu do elektryka, to może być self-report w tym momencie. Bo bał się, że skończę download i zreportuję ciało.
Nie, po prostu zobaczyłem ciało na drugim lodziku po prawej stronie, zacząłem do niego biec i po prostu przed elektrykiem było następne ciało.
No to jest albo Karigoda, albo ty. Ewentualnie ktoś przyszedł.
Ja ufam Matrixowi.
A, B, A, B, A, B. Ja na ciebie dam.
Mandziu,
Ja powiem tak,
Nie
<laughs>
no
Mandziu, co
mam pojęcia, o co ci chodzi, Papa.
jedno to są domysły, a drugie to jest AB, który robi common task, którego nie
uważasz?
Nie no, nie wierzę, bo nie robiłem żadnego
ma, moi drodzy.
Ufam.
taska.
Ja Mandziowi ufam.
Jak tam kabel?
A kto powiedział o tym common tasku na Ebiego?
Nie mogę!
Des?
Atmas.
Des?
To ja.
Mas Pepo G.
Co wy robicie?
<laughs>
Atmas zrobił dobrego, dobre zawoł, dobrze zawoł.
No, skazał Ebiego.
Ej,
Nie
Panie
myślałem, że nas przechytrzysz.
wierzę! Nie wierzę.
Dobra, idę z Mandziem. Mam zamiar go simpować przez 24 następne godziny. Dobra, czat, biegniemy sobie z Mandziem. <laughs> Cześć Mandziu, co tam u cyby? Jaki masz plan, Mandziu? Biegam za tobą.
Mandzio szef? <laughs> No naprawdę mnie zamknął chłop. No czy on może? On robi wszystko. Jeden frag w ogóle starczy, nie? O, Mandzio, o!
Ale strollowałem!
Patmas, Patmas, jesteś tuchedem po prostu.
Ale nie, Ej, ja ci przysięgam.
Ale że ja zacząłem nagrywać film pod tytułem Jestem miły dla Mandzia przez 24 godziny i dostaję takie duo. Kuki, masz jakiś do mnie problem?
Tak, tak.
Jaki?
Możemy iść na solo.
Tak, off, MMA?
Ta.
Nie, ja mam spadką dziewiątkę zarezerwowaną, odczepcie się.
Dobra, siema widzowie. Zamierzam za nim biegać. No to było smutne, widzowie. Jak ja mam być dla niego miły, nie? Jak chłop mnie zabija w takim... <laughs> Jak chłop mnie zabija w takim momencie.
Dobra, czyli jedno... Czyli dlatego guzik tam stałeś.
Dlaczego?
Właśnie dlatego.
Czemu ty nie otwierałeś
No nie mogę.
On wyskoczył z wenta, bo zabił przy prawym wencie na wejściu do laba.
Co?
No tak.
No, guzik stał ogólnie na drzwiach do elektryka i nie śpieszyło mu się ich otwierać, jak się
Jeszcze raz.
I przybiegł z góry.
No bo Mitrix stał obok, myślałem, że Mitrix otworzy.
Dobra,
No.
Ale Mandzio zrypał tak naprawdę, widzowie, bo jak on by był impostorem, ja bym o tym wiedział, to ja bym nic z tym nie robił. Ja bym go bronił.
To jest drugim, to jest
Wytłumaczyć może na
Nie, nie możemy.
drugim AB? To jest drugim AB?
Nie masz prawa głosu, nie masz prawa tutaj głosu.
Robiłem sobie
Patka z głosowaniem.
Ej, to drugi jest Kuki, bo Nexe nie żyje.
Na biegom.
Wygrał 1 na 1.
Nie, Kuki,
Nie, nieprawda, nieprawda.
Dobra,
Kuki kampił światła.
W pierwszej rundzie głosuję na Ebiego.
No i nawet dwa głosy.
Super, fajnie, fajnie. Fajna runda. Dzięki, Mitrix. Mam nadzieję, że cię szybciutko wywołtują w następnej rundzie.
Nie ma za co. Nie wywołtują, bo jestem crewmate'em.
A, no to Kukiego w takim razie.
Sorry, zmutowałem się.
Kurna, który to był, który to był, który to był, który to był?
Zastanów się, AB.
Szymek?
Co?
Dobra, kto gdzie skończył?
Szymek był na środku mapy ze mną. Gdzie jest Kilej?
Nie da. Mitrix, gdzie skończyłeś?
Drzewko.
Patmas?
Witalsy. Dopiero biegłem na Witalsy, nie kliknąłem ich jakby co.
Ciało jest, jak się biegnie z admina do Vitalsów <laughs> właśnie.
No ale ja byłem w specimenie i pobiegłem od laba.
Ja robię lodzik, teraz.
Czyli mówisz, ale na pewno, Mandzio, potwierdzasz, że byłeś Szymkiem teraz?
Jest dwóch impostorów.
Szymka widziałem 10 sekund temu.
Chyba.
Też wydaje mi się, że może być dwóch impostorów, jak tyle killi poleciało.
10 sekund temu, no to No mi się wydaje, że kurde to jest Szymek. Kurczę, żółty. Takie mam wrażenie, że był to żółty kolor.
Ale gdzie?
No przy adminie.
No już nie rób, kurde.
Jak ja teraz jestem w Weaponsach, stary.
Nie, Szymek był ze mną na tym, na elektryku zamknięty, jak był reaktor.
No był to jakiś jasny kolor na pewno, No 100% to był jasny, czyli albo Szymek,
Otworzyliśmy drzwi i pobiegł tam.
Patmas, gdzie ty byłeś tego?
albo Patmas.
Gdzie ty byłeś przy tym Witalsach?
A gdzie był kill teraz? Aha,
No
Biegłem dopiero.
Możliwe, żeby AB ciebie widział i self-reportował panicznie?
Nie. Nie, znaczy nie wiem, gdzie jest dokładnie ciało, ja dopiero wbiegłem na Witalsy od prawej strony.
AB ucieka od ciała, on nie self-reportuje.
No.
To jest po prostu, kurde, ono akurat upadało i widziałem jakiś jasny kolor,
Przepraszam, kto oskarżał wtedy guzika? Mitrix, czy to ty byłeś wtedy?
Tak, ja z Kukim.
Czy będzie okej, Mitrix, jeżeli cię wygłosujemy dla pewności? Bo teraz nie wiemy.
Absolutnie nie.
Nie.
Jestem 100% pewni.
Wiecie, kogo bym wywołtował?
Macie go czystego? Macie go czystego?
Czemu jestem...
Nie.
Czemu? Dobra, czemu jestem z lewej strony?
Ja bym wołtował Mandzia.
Ostatnia wołtowała wpadka, zatem to nie pomaga wtedy.
Ja zrobiłem paliwko tylko i mam wszystkie taski z lewej strony, dlatego jestem z lewej.
Ja strzelam w Mandzia.
Zagłosował na Patmaza, ja bym
Baby, ty jesteś nie...
Ja skipuję.
No nie wiem, widziałem jakiś jasny kolor, skoro widzieliście Szymka.
Koniec gry chyba mamy, koniec gry
No, chyba Szymek z Mitrixem byli po prostu i mówił, że go
Chyba że.
Nie!
potwierdzę.
Trzeba.
O!
Dobra widzowie, jest jeden impostor czy nie? Ile osób żyje? 4. Dobra, nie robię zadań, to się i tak nie skończy na zadanie. Na 100% to się nie skończy na zadanie. Nie zdążyłbym Simon Mówi zrobić, zanim ta gra się skończy na 4 osobach. <clears throat> Route robienia zadań jest jakieś 2 minuty. No.
Dobra, co to miał być za ten ostatni vote?
Ja mam pytanie, czemu Mandzio nie skipnąłeś?
Ale był trafny najwyraźniej.
Słucham?
Czemu nie skipnąłeś?
No bo nie byliśmy pewni, kurde.
Ponieważ mogliśmy mieć dwóch impostorów.
No.
I prawdopodobnie mieliśmy dwóch impostorów.
Myślę, że dobrze zagłosowaliśmy teraz, wygłosowując Patmaza.
Mitrix, ty zagłosowałeś na siebie?
Nie, ja dałem skipa.
Ja zagłosowałem na Mitrixa, dlatego że mi się wydawało, że no ja nie usłyszałem na początku tego, że on z lewej strony miał zadania.
No ale przecież wszyscy czyścili Mitrixa. Nie, no
Guzik
Tylko
przecież w ostatnim
jest
że on
każdy go czyścił.
100, Guzik był 100% impostorem.
jak reaktor wyłączaliśmy z prawej strony, jak włączaliśmy guzik z prawej strony, no to ja zostawiłem, znaczy ja widziałem, jak Mitrix biegnie lewą stroną, więc pobiegłem od razu w prawo i znowu się wrócił na tą lewą stronę, więc po prostu dlatego podejrzewałem, że nie można mieć zadań samych z lewej strony i dlatego zagłosowałem,
No i trzymałem.
Kto na mnie zagłosował?
ale możliwe, że to było
Na mnie Patmas zagłosował.
Tak, na ciebie Patmas
Tak.
na ciebie, tak.
zagłosował. Ja zagłosowałem na Patmaza
Dobra, musimy coś
Ja też
i ty teraz
teraz
zagłosowałem
chyba ze mną.
zrobić.
na Patmaza. Ja też zagłosowałem na Patmaza.
No, ze mną zagłosowałeś.
Mój jego głos był decydujący. Wydaje mi się, że Patmas mógł być. Chociaż nie wiem jak z tym guzikiem, bo mnie nie było przy tej sytuacji.
Nie, no nie mógł być. Patmas
Nie no
Jest to
był...
dobra, a teraz jesteśmy pewni,
niemożliwe?
Guzik był 100% impostorem.
że na pewno jeden... Dobra,
Na milion
No teraz mamy na
jeden na pewno był impostorem.
procent. On się nie
100% jednego impostora.
Tak, no teraz mamy.
spodziewał, że światła zostaną zapalone.
Ja bym teraz nikogo nie robił.
Czy AB mógł wtedy zreportować? Czy AB mógł wtedy zreportować?
AB self, Elfi nie self-reportuje, on zabija i biegnie. To nie jest, no, AB tak nie gra.
No ja wiem, też mi to nie pasuje do AB'ego.
Po prostu to jest ktoś, kto robi szybkie kille, bo wydaje mi się, że guzik faktycznie był tym i ta osoba chce spowodować, żebyś już chciała spowodować, żeby Patmas był podejrzewany jako ten morderca.
Czy, zaraz, czy Mitrix, czy ty jesteś pewien, że w tamtej rundzie widziałeś, kurde, na koniec Szymka? Gdzie go, a nawet jeśli to gdzie go widziałeś?
Szymek, jak był reaktor, był zamknięty ze mną w elektryku.
Okej, ale na koniec ktoś go widział?
Pobiegliśmy w lewą stronę, więc ja pobiegłem w prawo, gdzie już był Mandzio.
Tak, on mnie zostawił na lewo i pobiegł na prawo.
Pod storage'em. Jeszcze pod storage'em się
Kurde, nie wiem dlaczego.
Zatem to był ja bym minął Patmaza wtedy, zatem to nie ja.
Nie no dobra, teraz skipujmy, ale...
Z całym szacunkiem AB tego nie mógł zrobić, Szymek też nie. Mandzio, przykro mi.
Cieszę się, że mnie doceniasz, Mitrix, ale ja zabijam za wolno.
Grup taski, bo się stakują, tym bardziej nie będę robił tasków, jak się stakują. Nie zasługują na to, żeby wygrać to przez taski. Takim gówno playem. Obrzydliwe widzowie. Obrzydlistwo widzowie. Nie zrobię tasków, nie ma opcji.
Dobra, chcę tylko wszystkich pozbierać do kupy i żeby kill cooldown szedł, a czy by był znowu. Nie zostało zbyt dużo questów.
Zrobię na czasie? Okej.
No ja już skończyłem wszystkie.
Chyba duchy muszą mieć.
No ale dobra, no muszą mieć duchy
Zgaduję, że duchy. Mi został jeden tego.
Dobra, Brycha, co tam dodałeś?
Ja to skipuję. Oj, go.
Obrzydliwa gra widzowie. Nie zrobię tych tasków. Niech palą wroty.
Zasięg reporta jest obrzydliwy.
Obrzydliwy jest ten zasięg.
Wygłosujcie, wygłosujcie mnie. Nie, nie, nie chcę nawet tutaj próbować kłamać. Wiem, że Mitrix i tak na mnie zagłosuje. Zasięg reporta.
Mówiłem, że Mandzio. Mówiłem.
Obrzydliwe stakowanie.
Tak mi było obrzydliwe to kończyć.
Obrzydliwe stakowanie.
Chciałem jakkolwiek uciec od nich, żeby mnie zabił Mandzio kogoś i pograć jakoś, ale...
Mógł światło wyłączyć i próbować.
No ja specjalnie tasków nie robiłem, bo to było żałosne, co tam się działo w tej grze.